Siemanko ludziska, z tej strony witam was Proxxiu i dzisiaj gramy sobie w Battlefield Play for Free. Oczywiście łączenie trwa długo, żeby się już nie wyrażać źle, ale abyśmy wylądowali przynajmniej u Amerykańców. Wtedy będzie fajnie. No, jest git. Wylądowaliśmy u Amerykańców, jest Little Bird. Jak ja kocham Little Birda. To jest takie małe, ma dwa minigany. To jest po prostu masakra. No, kolo nie zdążył. Wsiadł na drugi. No wiecie, o co chodzi. On mi ostrzelał. Lol. Zaraz mu się... Ile on ma pocisków, lol. Jakie WTF. Dobra. Tak mam. Ale lecimy. Kurde. I w tym trybie nie możemy pozwolić, aby wróg przejmował, nie przejmował, uzbrajał przekaźniki. No to teraz mi pokazuje. Dobra, skaczemy. Spadochronu. God! I na budynku. Fuck. Shit. Nie! No nie, BTR. Głupi BTR. Nie lubimy BTR-ów. O, jest. No nie, koleś odleciał. Dobra, to my sobie polecimy tym Black Hawkiem.
O, przypomniały mi się czasy, kiedy grałem w CS-a. Lol. Z nikiem właśnie Koksik. Nie wbijasz, to nie. Twoja strata. Dobra, trzeba będzie zdjąć tą igłę. Więc sobie... Oj, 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 oj. Źle. No i teraz już mnie ma na celowniku. No i to jest oczywiste. Dostaliśmy raz, zaraz będzie drugi. Nienawidzę tego sygnału. O, resztka życia. Uleczymy się. I pójdziemy sobie do M, żeby nie zwracać na siebie uwagi. Nie, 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 nie. God damn it. Dobra, mam pieniądze na prowadzenie. Nie, nie, nie. No nie. Fuck. Dobra. No i kolonii weźmie. Nie odlatuj, proszę cię. Nie, tak. I odleciał. Sobie poczekamy. Nie, nie będziemy czekać. Nie będziemy marnować czasu. Idziemy. A ja w ogóle powiem wam, że to jest Battlefield 2, tyle że z lepszą grafiką i więcej broni jest. O wiele więcej. Powiem wam, że w Battlefieldzie dwójce jest 5 klas. Każda ma po dwie bronie. No, chyba że znacie jakiś sposób, żeby odblokować jeszcze inne bronie, no to możecie się ze mną nie zgodzić. God. Dude. Dobra, żebym tylko... Jest.
No nie. A, bo to my niszczymy, lol. A wcześniej mi wyskoczyło, że uzbrojony przekaźnik i coś tam, że nie, złe, to jest złe i tak, i takie. No to trochę taki mindfuck mam. Nie. Aha, kolo nie umie latać. Bacardi. Coś mi się zapamiętał ten nick. Ale spoko. I to jest właśnie że jak nawet dobrze nie włączyliśmy silnika, możemy sobie tak skręcać. Lol. Dobra. No gad, już nawalają. Dude. Fuck. Dobra, otworzyliśmy. Nie, jak? Czasami ten spadochron to jest taki zbugowany, że to jest masakra. W ogóle nie da się go otworzyć. Dlatego tak biję w klawiaturę, w spację. Bo mam na spację ustawione. Dobra, no to lecimy. Ogólnie jest 7:25. Ja mam na 9 do szkoły, więc jest fajnie. Bo na przykład z tym spadochronem jest tak, że na przykład jak ten helikopter podleci pod nas po prostu, to my już go dotykamy i nam się anuluje ten spadochron. Więc to jest trochę takie, no, nie mogę się wyrazić, nie mam odpowiedniego słownika. Ale uzbroiliśmy przekaźnik, jest dobrze. Jak widzicie, zaraz będę miał czwarty level. Lol, ja tym uszkadzam go. Nie, gad, zabił mnie. Nie zauważyłem go. Lol, ale... Ja pierdzielę, jaki karkil. Czy coś takiego. Że przejeżdża sobie ludzi. Dobra, mamy Little Bearda. Uuu.
O, Kolo jest z nami. To jest nie nasz. Fuck yeah. A! Jaka kara? Nie, ja nie chcę kary. God. Przerąbane trochę z tymi karami. Przecież mi się to zbugowało. Przecież... Tam można dolecieć. A ja żem wyskoczył tam. O, lol. Lul. Mindfuck. Dobra. Dobra. Lecimy sobie. Powiem wam, że może by się dało jakoś ustawić, że to się strzałkami steruje. Bo wiem, że w Battlefieldzie 2 było tak. Może by się dało ustawić, ale helikopterami to się według mnie nie sprawdza. Nie za dobrze się jeździ. Dobra. Flary są. A wiem, o co chodzi. To jest coś w stylu tego jednej mapy. Basra chyba z Battlefielda 2010. Tam był BMP. Lol, kolor wziął to. O, nawrócił fajnie. O, gad, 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 gad. Czy za mną jest BTR? Kurde, nie wsiadłem. Dobra. Czasami też tutaj z bratem będę grał, ale dzisiaj tak wyszło, że sam. Boże. No dobra. Dodałem serwer do ulubionych. Pewnie widzieliście już.
No i tak. O, jest dobrze. Uzbroili przekaźniki. Fuck, nie, jest źle. Kurde, nie trafiłem. Za wysoko. Uuu. Koleś nie wie, że go naprowadzam, a ja z tego czerpię exp. Dobra, lecimy sobie. Ale epicko, mam ją granaty. Oho, tu jest kolo. Zabicie. Jest. Dzięki, kolo. A, bo to apteczka. Boże, myślałem, że zombiami. Rzucę sobie. 40. Dobra. Jak ktoś ode mnie wziął zaopatrzenie. Znaczy, amunicja. O shit! No nie, nie przetrwałem. Tu jest ten z minigunami. Wiem! To tego dodali. Znaczy on nie ma minigunów. No kurde, już myślałem, że wejdę. No to jedziemy do kolejnych punktów. No i tak mi nic to nie da. Oh god.
Dobra. O, już widziałem kolesia. T90. A więc to T90. Dobra. Więc jest tak. Bierzemy sobie tego Budża. Budżu, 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 budżu. Fuck. Poza tym epickie jest intro w Battlefieldzie dwójce. Jak koleś wyskakuje tym buczem. I wszystko wybucha za nim. Oczywiście te wybuchy to jest takie fajne, to no wiecie. Fajny koleś mnie nie widzi. LOL! Walnął we mnie. Jest trochę niedopracowane. Nie. Nie. Ja chcę karabinek. Nie, no daj mi! Idioci się zderzają. Spoko. Dobra, ja biorę tego. No dobra, dobra, jeden przekaźnik zniszczony. Jeszcze jeden został. Nie wiem, na co to chowanie jest. Ale jak już jest, to niech będzie. God, a wiem. Heada mi może strzelić. Ja chyba na tym koncie mam też snajpera. Ale widzicie, w lewym górnym rogu mam fajną czapkę. Wygrałem na jeden dzień. Nie dzisiaj, tyle że wczoraj. Ale późno. Wczoraj i późno. Późno. Dlatego dzisiaj nie... <laughs> LOL, co to było? To jego podbiło czy mnie? Czy nas obydwu? A, to już szkole chyba załatwi.
Nie, G3A4, pierwsza broń. Stopień szósty i pierwszą broń ma. Lol, ja mam już dwie. Wygrałem. Na zawsze. Właśnie tego AEK. AEK. Nie wiem, po co to wziąłem. Żeby coś się zrespiło. O, dziękuję, dziękuję ci. Nie mogę, no, jakie dziadostwo. Do przodu nie mogę patrzeć. O, musiałem się przyciągnąć, no rano jest, no. Wybaczcie. No dobra. No lol, kolosy skaka. Gad, mina! Ja już mam po dziurki w dupie. Dziurkę, Boże. Ja mam już po dziurkę w dupie. Nie, dobra. Jak coś już nie lubię min przeciwpancernych. O, tak to lepiej zakończyć. No. Konwój <laughs> 3. Lol. Za nami też jeden. <laughs> Jedźcie se sami. Fuck shit. Czekajcie sekundkę, ZW. Halo? Tak, wstałem. Ale ona mi już nasrała. W pokoju. No, posprzątałem. Nie, na biurku. Dupa. No jestem, moi państwo. O god. L85A2, no i... Boże. Znowu ta broń.
On zaraz piąty, nie, czwarty level. Albo piąty będę miał. Nie, czwarty. Dobra. Za jedną bitwę trochę dużo się teraz bierze. O, dziękuję. Dziękuję ci, dobry. Dziękuję ci, dobry, dobry człowieku. Nie! O, God. Nie, no mina przeciwpancerna, znowu! Nabił sobie 13 fraga na mnie. Mam was... Boże! Co to było? Jakie lagersy. Skąd oni mają helikoptery? To mnie ciekawi. Yeah. Idioto! Nie jedź! Mam cię w dupie. Dziękuję. No nie, jak? Skąd? Stąd? Jaki? 24 level. Mi jeszcze 20 brakuje. Siema. No. No i koniec. Tylko z 1100. Boże, tyle deadów miałem. <laughs> 16. Dobra. To było takie zaprezentowanie albo zapoczątkowanie nowej serii. Ale cóż. Koniec tego odcinka, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, lajkujcie, łapkujcie, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Ja się z wami żegnam. Cześć, na razie.